Przyjmij wygodną pozycję. Weź głęboki wdech i z wydechem zamknij oczy. Oddychaj głębiej. Wypuść całe powietrze na zewnątrz i delikatnie weź wdech. Wdech i wydech. Poczuj, jak rozluźnia się całe Twoje ciało. Pomódlmy się o błogosławieństwo do najwyższego Boga, do Boskiego Ojca i Boskiej Matki, do duchowych nauczycieli, do wszystkich świętych mistrzów, do świętych aniołów, archaniołów i duchowych pomocników. Dziękujemy za boskie przewodnictwo, pomoc, ochronę. Dziękujemy za boską miłość, życzliwość, oświecenie, jedność i błogosławieństwo. Dziękujemy z pełną wiarą. Połącz język z podniebieniem. Przypomnij sobie szczęśliwe wydarzenie. Nie śpiesz się. Poczuj te wspaniałe emocje czułości i miłości. Uśmiechnij się. Poczuj, jak jesteś przepełniona, przepełniony miłością i szczęściem. Delikatnie, z czułością uśmiechnij się do swojego centrum serca, do swojej czakry serca, do swojego serca. Powiedz swojemu sercu słowa miłości i życzliwości. Poczuj, jak twoje serce odpowiada miłością, radością i spokojem. Uśmiechnij się do swojej czakry korony, centrum boskiej miłości. Powiedz słowa miłości do twojej boskiej istoty. Jest w tobie cząstka Boga. Poczuj, jak twoja świadomość odpowiada boską miłością i światłem. Teraz błogosławmy ziemię miłością. Dotknij lewą ręką swojego serca.
Teraz podnieś obie ręce na wysokość klatki piersiowej. Dłonie skierowane na zewnątrz. Wyobraź sobie przed sobą małą planetę Ziemię. Z serca wypowiedz. Panie, uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju. Pozwól mi być kanałem dla boskiego światła i miłości. Panie, uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju. Pozwól mi być kanałem dla boskiego światła i miłości. Teraz poczuj w sobie pokój i podziel się nim z całą ziemią. Tam, gdzie jest nienawiść, zasiej miłość. Tam, gdzie jest rozpacz, daj nadzieję. Wyobraź sobie, jak otulasz tych ludzi. Gdzie jest zwątpienie, przynieś wiarę. Gdzie smutek, nieś radość. Gdzie ciemność, nieś światło. Wyobraź sobie różowe światło promieniujące z serca przez dłonie ku ziemi. Weź głęboki wdech i wyobraź sobie, że to różowe światło, które promieniuje z twojego serca, bierze źródło przez czakrę korony z głowy, czyli od Boga. Idzie przez twoją głowę, czyli świadomość. Idzie przez twoje serce, czyli miłość. I wyślij właśnie to różowe światło promieniujące z twojego serca przez dłonie ku ziemi. Błogosław każdą istotę miłością, światłem, radością i uzdrowieniem. Niech ziemia będzie nasycona boską mocą i boskim pokojem. Błogosław każdą istotę miłością, światłem, radością i uzdrowieniem. Niech ziemia będzie nasycona boską mocą i boskim pokojem. Poczuj, jak złote światło promieniuje z Twoich rąk do tej małej planety przed Tobą. Niech ziemia będzie błogosławiona czułością, spokojem i radością. Niech każde istnienie doświadczy miłości, troski i jedności.
Oddychaj głęboko. Bądź świadoma swojego serca i swojej korony. Wdech i wydech. Poczuj, jak twoje ciało wypełnia się boską energią. Pamiętaj o tym połączeniu przez czakrę korony, o boskim połączeniu, że bierzesz nie z siebie, ale z Boga tą miłość, tą absolutną i bezwarunkową, że nie tylko swoją energią, ale boską energią, boską miłością otaczasz planetę Ziemię. W ciszy powtarzaj. Z serca Boga błogosławię każdą osobę, każdą istotę. Niech będą otuleni boską miłością, czułością, szczęściem i jednością. Delikatnie opuść ręce na uda. Wyobraź sobie złoty płomień na czubku głowy, tam gdzie masz czakrę korony. Poczuj jego światło, miłość i spokój. W ciszy powtarzaj mantrę Om. Ja będę milczeć, a ty intonuj mantrę Om. Jeśli jest to w zgodzie z tobą i z twoim wnętrzem. Pozostań w tej energii przez chwilę, w ciszy, świetle, pokoju. Jeśli chcesz, możesz teraz promieniować tą miłością, spokojem. Wyobraź sobie, jak otula cię miłość, światło i spokój. Pozostań w tym doznaniu.
Na zakończenie delikatnie poruszaj palcami i wracaj do ciała. Bądź świadoma, świadomy swoich stóp, podstawy kręgosłupa. Wyobraź sobie złote światło spływające do ziemi na głębokość trzech metrów od ciebie, z twojego ciała. Światło w głąb ziemi, w dół, trzy metry w dół, głęboko w dół. Możesz powtarzać za mną. Niech Matka Ziemia będzie błogosławiona boskim światłem, miłością i mocą. Niech się odrodzi i promienieje pokojem. Dziękujemy Najwyższemu Bogu, Boskiej Matce i Ojcu, naszym duchowym nauczycielom, wszystkim aniołom i pomocnikom i przewodnikom za to błogosławieństwo, za możliwość doświadczenia boskiego pokoju. Jak będziesz gotowa, gotowy, weź głęboki wdech, otwórz oczy, miej radosny dzień, pełen słońca i miłości.